There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. Winds blew up, her bow dipped down, oh blow, my bully boys blow.
Otwarte demo gry Skull and Bones od uwielbianego przez wszystkich Ubisoftu otrzymaliśmy na tydzień przed oficjalną premierą, więc można śmiało uznać, że jest to ostateczna wersja gry. Jeśli bowiem coś nie działa, a nie pykło wiele, to nie spodziewajmy się, że w tydzień twórcy to naprawią. Nie czarujmy się, Ubisoft to nie Rockstar. Szczególnie, że tu nie chodzi o drobne błędy, ale o całościowe oparcie gry na strukturach innych niż nam obiecano wiele, naprawdę wiele lat temu. Pierwsze wzmianki o potencjalnym następcy czy też spin-offie Assassin's Creed Black Flag sięgają bowiem 2017 roku. Powiedzieć, że gra powstawała w bólach, to nic nie powiedzieć. Początkowo miała być ona skupiona jedynie na bitwach morskich. Później porzucono tę ideę na rzecz survivalu, odbywającego się zarówno na lądzie, jak i na morzu. Okazało się, że gra napotkała wiele problemów produkcyjnych związanych z zarządzaniem, brakiem konkretnej koncepcji i sposobu reżyserii. Finalnie twórcy zdecydowali się zaserwować nam trendowate MMO. Moim głównym zarzutem wobec tej gry jest brak jakiejkolwiek wolności w poruszaniu. Na ląd możemy zejść jedynie w określonych miejscach i jest to wyraźnie podkreślone wyciemnieniem i ekranem ładowania, niczym w produkcjach sprzed 20 lat. Nie uświadczymy tutaj tego, co napędza wszystkie gry i filmy o piratach, czyli epickich pojedynków szermierczych oraz poszukiwania skarbów. Jedyne, co możemy, to rozbudować nasz statek, dokupić kilka ulepszeń i wziąć udział w epickich bitwach morskich. Niestety, po osłabieniu wrogiego statku abordaż to jedynie krótki filmik. Łupy zebrane i płyniemy dalej. Żenada. Jak już wspomniałem, eksploracji nie uświadczymy, wszystko zbieramy nie ruszając się z pokładu statku, z którego będziemy schodzić prawdopodobnie tylko w większych portach, gdzie otrzymamy dostęp do wszystkich niezbędnych szkutników, handlarzy, magazynierów oraz lokalnych dostarczycieli zadań. Skull and Bones ewidentnie stworzono z myślą o rozgrywce z przyjaciółmi, ale i tutaj czeka nas mały zawód, gdyż nie możemy żeglować wspólnie z przyjaciółmi statkiem, lecz jedynie stworzyć armadę, nawigując każdy swoją jednostką. Na moje uznanie zasługuje co najwyżej voice acting, do którego lektorzy mocno się przyłożyli, oraz rozbudowa naszego statku.
Nad tym wysokobudżetowym tytułem pracowało wspólnie 10 pododdziałów Ubisoftu, zatrudniające na dzień dzisiejszy ponad 7000 pracowników i jedyne, co udało im się osiągnąć, to jakaś marna symulacja pływania statkiem. Opierając się na moim doświadczeniu z wersji próbnej, gdyby jakimś cudem gra pojawiła się w dniu premiery w abonamencie Game Pass, to szkoda mi było na nią miejsca na dysku, nie mówiąc o czasie. Tyle od Krakoosa. Dajcie znać, co wy sądzicie o grze Skull and Bones, która premierę będzie miała już niedługo. Ja nie polecam osobiście i radzę trzymać się z dala. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Now fuck off, bilge rat! <laughs>